Cześć wszystkim, z tej strony klasycznie Julian i dzisiaj omówimy sobie jeden z tematów, który może się okazać zdecydowanie jednym z najbardziej zyskownych, gdyż omówimy sobie dzisiaj nową narrację lub trend, który w ostatnim czasie pojawił się w naszym świecie kryptowalut. Wcześniej na kanale omawialiśmy trend A I, trend zdecentralizowanych giełd oraz projekty związane z technologią Zero Knowledge, jak i tokeny oparte o L S D, Liquid Staking Derivatives. Te wszystkie tematy to one napędzały największe wzrosty altcoinów w ostatnim czasie, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o Chinach. Mieliśmy w ostatnim czasie ogromne, takie wręcz masowe zastrzyki płynności przez główny bank centralny w Chinach, a to odpowiadało wzrostom wielu kryptowalut, które wywodzą się właśnie z Chin. Ponadto wprowadzenie takich pierwszych konkretnych ram licencyjnych oraz regulacyjnych dla tak zwanych Virtual Asset Service Providers, które mogą wejść w życie codzienne już pierwszego czerwca tego roku. I to właśnie między innymi dzięki temu zawdzięczamy wzrosty zainteresowania tak zwanymi chińskimi kryptowalutami. Wiodącym przykładem kryptowaluty, która najbardziej ten trend ujeżdżała w ostatnim czasie, to jest Conflux. O Conflux C F X rozmawialiśmy w ostatnim czasie w zestawieniu altcoinów na marzec oraz wydaje mi się, że wcześniej jeszcze o nim wspominałem. Tutaj na wykresie z ostatnich trzech miesięcy, czyli jeszcze przed pojawieniem się pierwszych takich wytycznych oraz plotek związanych z luzowaniem regulacji dotyczących kryptowalut w Chinach, to później było po prostu cały czas tylko lepiej i lepiej z okazyjnymi korektami po drodze. Jeszcze trzy miesiące temu Conflux był tradowany przy cenie prawie trzech centów, aktualnie jest to trzydzieści osiem centów. I oczywiście nie mówię, że to oznacza, że w taki Conflux czy inne kryptowaluty, które jeszcze poruszymy dzisiaj, należy od razu wrzucać cały swój majątek. Otóż nic z tych rzeczy. W ich przypadku to myślę, że akumulacja, jak i wyczekiwanie korekt może się okazać po prostu w dłuższym terminie przyjemniejszą opcją. W materiale dotyczącym altcoinów na marzec podzieliłem się z wami moją opinią na temat C F X oraz moich ruchów. Tutaj, jak napisałem na Twitterze, udało się zrobić zakupy na w sumie idealnie lokalnym dołku, czego wynikiem nadal na chwilę obecną jest około sto pięćdziesiąt procent zysku. Ja swój wkład wyjąłem, zatem jest to pozycja w stu procentach bezpieczna na teraz u mnie. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tego, co rzeczywiście stoi za tym trendem chińskich kryptowalut. Otóż ten W A S P, Virtual Asset Service Providers, o których wcześniej powiedziałem, to jest po prostu lokalne słowo na giełdy kryptowalutowe, jak zresztą sama nazwa mo-, może na to wskazywać. I to są ramy formalne, które mają obowiązywać na razie w Hongkongu. I myślę, że też należy tutaj nakreślić, że nie oznacza to, że kryptowaluty w tym rejonie są tak w stu procentach no, całkowicie nadal legalne dla wszystkich. Ramy W A S P-u miały oryginalnie pozwalać ograniczyć dostęp wyłącznie do certyfikowanych profesjonalnych inwestorów operujących no, większym niż mniejszym kapitałem, podczas gdy zwykli detaliczni inwestorzy, tacy jak ja i ty, e, byli niedozwoleni.
Ale od tego czasu, po wielu rozważaniach, rząd Hongkongu zasugerował, że ich tam lokalna Komisja Papierów Wartościowych, S F C to się nazywa, być może rzeczywiście zbada detaliczny dostęp do usług związanych z wirtualnymi aktywami. No i ostatnio to właśnie ich S F C wydało oficjalne oświadczenie, w którym nakreśliło swoją propozycję umożliwienia indywidualnym inwestorom detalicznym handlu kryptowalutami takimi jak Bitcoin i Ethereum. Oznacza to, że inwestorzy detaliczni będą mogli handlować tymi głównymi kryptowalutami na giełdach zatwierdzonych przez regulatora, ale mimo to, to każda platforma handlu kryptowalutami musi rozważyć i nadać priorytet ochronie inwestorów w pierwszej kolejności. Oznacza to, że muszą sprawdzić takie elementy jak limity ekspozycji, rodzaje ryzyka i tak dalej, i tak dalej. A teraz połącz to z dosłownie największym jednodniowym zastrzykiem płynności o wartości sześciuset trzydziestu dwóch miliardów juanów, co w dolarach to jest około dziewięćdziesiąt miliardów dolarów. Tak więc, słuchaj, po ponownym otwarciu gospodarki z tych wszystkich restrykcji związanych z kowidem, to zapotrzebowanie na kredyty stworzyło taki niedobór płynności. I stąd P B O C, People's Bank of China, bank centralny, no po prostu był zmuszony wstrzyknąć taką kwotę, a nie inną, aby złagodzić napięcia płynnościowe w gospodarce chińskiej. Warto też przypomnieć, że sektor nieruchomości zmaga się z niemałymi problemami. W Chinach eksport osłabł, a analitycy oczekują jeszcze bardziej agresywnych ruchów luzujących ze strony banku centralnego, a więc widzą prawdopodobieństwa kolejnych takich zastrzyków płynności. A jak sami zresztą widzicie, to mówimy tutaj o niemałych kwotach. I z tego, co widzieliśmy dotychczas, to ma to zdecydowanie pozytywne odbicie na kryptowalutach. Dlatego omówimy sobie teraz altcoiny, które moim osobistym zdaniem myślę, że mogą również ten trend przyjemnie wykorzystać. I myślę, że tutaj warto przypomnieć, jakie ja mam podejście do altcoinów. Otóż ja osobiście podchodzę do nich długoterminowo, zatem skupiam się na długiej, przemyślanej akumulacji w, według mnie, okresach na rynku, które najbardziej temu sprzyjają. Ja na ślepo nigdy nic nie kupuję i altcoiny, które zaraz omówimy sobie, to patrzę na nie w perspektywie paru miesięcy, roku, półtorej roku, może nawet dwóch lat. Ale wiem też, że wielu z Was ma apetyt na nieco częstsze ruchy. Tak więc tutaj w arenie tradingu również był omawiany temat chińskich altcoinów, które dały mocno zarobić, no w stosunkowo krótszym czasie niż jak ja, gdy mówię o miesiącach czy latach. A zatem tutaj w zakładce trady spekulacyjne to mamy dostęp do zagrań drugiego najlepszego tradera na O K E X na całym świecie. I tutaj jeśli chodzi o rozgrywanie właśnie chińskich kryptowalut, to mamy wgląd w targety oraz poszczególne kryptowaluty, które rzeczywiście później okazały się zyskowną decyzją. I co ciekawe, to też tutaj jest wgląd w tok myślenia oraz po prostu mindset, dlaczego takie kryptowaluty są kupowane, dlaczego w takich ilościach oraz na jak długo. I myślę, że w długim terminie to wgląd w tego typu informacje mogą również pomóc Wam wyrobić w sobie taki lepszy instynkt, na co zwracać uwagę bardziej, a na co mniej. No i jeśli interesuje Was zagrywanie altcoinami w stylu swing trading, czyli w trade'ach polegających na trzymaniu danej pozycji przez parę dni, tygodni oraz ujeżdżanie właśnie tych najpopularniejszych trendów, które dają najwięcej zarobić, to możecie śmiało do mnie napisać na Telegramie, jeśli chcecie dołączyć do tej płatnej grupki Arena Tradingu. To jest oczywiście jedna z wielu sekcji, jak tutaj widzicie. W opisie pod tym filmem zostawiam wam mojego Telegrama. Jeśli chcecie dołączyć, to śmiało napiszcie do mnie, hej, co tam, cześć, siema, cokolwiek. I ja wam wyślę wszystko, co potrzebne. A teraz wrócimy sobie do altcoinów, które mają fajny potencjał, żeby naprawdę zamieszać. Tak więc na start mamy tutaj Unifi Protocol z tokenem o tickerze U N F I. I tak jak mówiłem, najpierw skupimy się na tych nieco większych kapitalizacjach. W tym przypadku mamy dwadzieścia cztery miliony siedemset tysięcy dolarów kapitalizacji, przy czym prawie połowa tokenów jest już obecnie w cyrkulacji, już jest na rynku. Mamy tutaj zdrowy wolumen w ostatniej dobie, bo jest to w okolicach dwudziestu pięciu procent aktualnej kapitalizacji. Jest to projekt z branży DeFi, skupiony na dos-, dostarczaniu, e, takich najnowszych, najbardziej wydajnych technologii do świata finansów, tak aby wszystkie procesy usprawnić za pomocą rozwiązań, które mogą być nam znane w świecie kryptowalut, czyli decentralizacji, smart kontrakty, staking. W dwa tysiące dziewiętnastym stworzyli własny most oraz giełdę zdecentralizowaną, obsługującą, e, wiele różnych łańcuchów. Rok później uruchomili oni swój protokół animowania rynku i z biegiem czasu oprócz nowych funkcji to różne partnerstwa oraz dostarczanie nowych, jak tutaj mamy napisane, zaawansowanych rozwiązań dla przestrzeni DeFi. Zatem DeFi, czyli branża, która sama w sobie w ostatnich miesiącach, pomimo niesprzyjającego rynku, zdecydowanie przejęła nieco większą część rynku, zawdzięczając to upadkowi scentralizowanej giełdy F T X, przez co naturalnie więcej osób zaczęło eksplorować oraz interesować się alternatywami zdecentralizowanymi. Phoenix, kolejny na naszej liście, już o nieco większej kapitalizacji, na poziomie nieco ponad czterdziestu czterech milionów dolarów. Jest to token, który oprócz swoich chińskich powiązań podlega pod branżę, która w ostatnim czasie bardzo mocno rośnie na popularności, czyli jest to A I. Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, to w ostatnim czasie wrzuciłem film dotyczący takiego mojego podejścia, dlaczego trend A I nie o tyle co wróci z podwójną siłą, bo ja nie wierzę, że on się skończył, a po prostu widzę prawdopodobieństwo wejścia na jeszcze wyższe obroty. A kryptowaluty z tym tematem związane w przeszłości pokazały nam na tym kanale i nie tylko, że jest tutaj naprawdę spory potencjał na ciekawe wyniki. A następna chińska kryptowaluta, którą mam na swoim celowniku, to jest Measurable Data Token ze skrótem M D T. Kapitalizacja nieco ponad czterdzieści i pół miliona dolarów. I ten projekt, oprócz tego, że znajduje się w jakże trendującym temacie, to on zaintrygował mnie swoim podejściem do aktualnych metod zbierania danych w internecie.
Metod, które polegają na po prostu zabieraniu naszych danych, a następnie używanie ich do własnych celów przez przeróżne korporacje oraz nawet handlowanie nimi. Tak więc M D T chce stworzyć platformę, w której jest możliwość dzielenia się konkretnymi danymi oraz bycie nagradzanym za to. No i tak, już nie od wczoraj wiem, że istnieją różne stronki, gdzie można wypełniać jakieś kwestionariusze czy ankiety, ale w rzeczywistości to wygląda tak, że w skali miesiąca to zarobi się może parę groszy, parę złotych, może paręnaście złotych, tak więc jest to po prostu nieopłacalne. A teraz z technologią blockchain, która w dużej mierze polega na bezpieczeństwu oraz prywatności, to właśnie M D T wykorzystuje tą technologię, żeby pozwolić swoim użytkownikom z własnej woli dzielić się danymi kiedy chcą oraz z kontrahentami, którymi oni sami wybiorą. Myślę, że przybliżyłem Wam nieco temat M D T. Pamiętajcie oczywiście o własnym researchu. Ja tutaj tylko na szybko parę zdań mówię o każdej kryptowalucie z pojedyncza, tak żeby wiedzieć mniej więcej, z czym mamy tutaj do czynienia. I tutaj przypomnę, że altcoiny, które dzisiaj omawiam, są zdecydowanie pozycje na long term, przynajmniej dla mnie. Ja jestem zdecydowanie długoterminowym graczem. I jakby co, to tutaj w arenie tradingu również jest sekcja poświęcona portfolio na hossę. Tutaj w ostatnim czasie dodawaliśmy na przykład altcoin Xen, który zrobił już sto pięćdziesiąt procent od pierwszego wejścia, a nabór do areny jakby co w dzisiejszym dniu się kończy, więc jest to po prostu ostatnia okazja, żeby się załapać na dostęp do tej grupki. Kolejny nabór szczerze nie wiem, kiedy będzie, tak więc śmiało piszcie do mnie o dostęp. Jeśli jesteś zdecydowany i potrzebujesz więcej czasu, no to niestety no <laughs> czasu nie ma, ale mogę tobie po prostu zapewnić więcej informacji na Telegramie, tak żebyś mógł po prostu swoją decyzję podjąć w oparciu o konkretne czynniki, tak żeby wszyscy byli zadowoleni oczywiście. Następną pozycją jest Cortex o kapitalizacji zbliżonej do poprzednich projektów. Jest tutaj prawie czterdzieści siedem milionów dolarów kapitalizacji. Mamy tutaj również temat A I oraz I O T, Internet of Things. Zatem Cortex ze skrótem tokenu C T X C. Jest to platforma Machine Learning, czyli uczenia maszynowego z inteligentnymi kontraktami. I na celu ma to ułatwić użytkownikom takie bezproblemowe dodawanie oryginalnych umów i przekształcanie ich w wersję na blockchainie za pomocą sztucznej inteligencji. Tak więc nie wiem, czy wiecie, ale istniejące kontrakty na blockchainie są tak naprawdę w dużej mierze ograniczone do prostych obliczeń. A to naturalnie ogranicza praktyczne zastosowanie takich zaawansowanych technologii jak właśnie A I. I te wyzwania Cortex zamierza rozwiązać. I to wszystko w oczywiście zdecentralizowanej sferze. Tak więc widzę tutaj parę argumentów stojących za tym, żeby dodać tą kryptowalutę do swojego portfolio jako zagrywkę średnio do długoterminowej. A ostatnim altcoinem W naszym tutaj zestawieniu o najmniejszej kapitalizacji, bo jedynie, stosunkowo jedynie osiem milionów dolarów. Jest to Morpheus Labs z tokenem M I T X i ta platforma ma na celu złagodzenia bariery między technologią blockchain a takimi prawdziwymi, realnymi użytkami w świecie biznesowym, czyli między innymi rozwiązania dla korporacji oraz instytucji. Skupiają się oni na dostarczaniu narzędzi oraz funkcji instytucjom, które są zainteresowane budowaniem aplikacji oraz nawet własnych blockchainów. Zatem operują oni na dosyć unikalnym modelu biznesowym zwanym Blockchain as a Service Platform, który po prostu ma na celu pozwalanie firmom budowanie, testowanie, zarządzanie aplikacjami za pomocą różnych protokołów blockchainowych i tak naprawdę nie tylko, bo również do aplikacji off-chain, a wiemy już od niedawna, że instytucje, korporacje, ogromne firmy, one nie interesują się wchodzeniem w świat kryptowalut oraz blockchain, bo one tak naprawdę już to robią. Jest duża szansa na to, że ogromne korporacje, z którymi ostatnio miałeś styczność, już wdrożyły albo są w trakcie wdrażania rozwiązań blockchain właśnie w swoich procesach biznesowych, za-, zarządczych i tak dalej, i tak dalej. No i to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, że wytrwałeś tutaj ze mną do samego końca. Jak sam zresztą widziałeś, to skupiliśmy się tutaj zdecydowanie na zagrywkach długoterminowych oraz altcoinach, które mają nam po prostu sprzyjać w dłuższym niż krótszym terminie. Ale jeśli jesteście zainteresowani, aby w tym czasie nie siedzieć tak bezczynnie, tylko nadal próbować wycisnąć jeszcze więcej z tego rynku, to ja stworzyłem dla Was playlistę omawiającą najważniejsze aspekty oraz tematy związane z tradingiem dla początkujących, a dla osób, które już coś tam wiedzą lub chcą po prostu wykorzystać swoją zebraną wiedzę w praktyce, to tutaj strategie tradingowe również jest playlista dla Was. To są moje osobiste, autorskie takie strategie, na które poświęciłem wiele czasu i pieniędzy, aby doszlifować. Tutaj oczywiście się dzielę z Wami wszystkim za darmo. Tak więc jeśli po prostu chcecie widzieć więcej tego typu materiałów, to zainwestujcie dosłownie sekundę swojego czasu, aby pod tym filmem kliknąć subskrybuj. Dzięki temu również dokładasz swoją cegiełkę do adopcji kryptowalut w Polsce, bo może dzięki temu ktoś inny zobaczy jeden z moich materiałów i tak dalej, i tak dalej. Cała taka, można powiedzieć, kula śnieżna kryptowalutowa w Polsce będzie się kręciła. Tak więc uważajcie na siebie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym ma- materiale. Cześć!